Witajcie kochani, z tej strony Monika z kanału Mona-Art. Dzisiaj stworzyłam dla Was trzy proste kartki do koperty i wykorzystałam w nich przede wszystkim maski, czyli takie, wiecie, szablony. Niektórzy nazywają maskami, niektórzy szablonami. Z Craftuli do naniesienia wzorów tuszami. I specjalnie chciałam zrobić trzy kartki w różnych formatach, żeby Wam pokazać, jak to mniej więcej może wyglądać. I oczywiście używałam różnych masek. Pierwszą karteczką jest taka z uroczym kiciusiem. Właśnie nie chciałam, żeby te kartki były przeładowane, żeby była delikatny jeden na przykład element, ale oczywiście pokusiłam się o to, żeby jeszcze dodać sobie takie gwiazdeczki. W międzyczasie się zacięłam nożyczkami <laughs> i staram się nie ubrudzić sobie kartki. To są elementy do wycinania ze ScrapAndMe. Papiery, te, które są bazowym tutaj pod spodem, <clears throat> są to arkusze papierów od Alchemy of Art z chyba zeszłorocznej kolekcji. Wiecie, połączyłam dwa różne, nie muszą być tak, że nie musimy tworzyć kartek w ramach kolekcji, możemy używać różnych papierów, różnych elementów i łączyć je ze sobą. To tło, które tutaj mamy, stworzyłam właśnie z użyciem masek. Również te kółeczka, jak zobaczycie później, są zrobione przez maskę, mimo że są wyembosowane i nie są pełne w środku. To sobie zobaczycie, jak to zrobiłam. Też użyłam długopisu. Bardzo lubię ostatnio, nawet już ostatnio, od przynajmniej ponad roku, używać właśnie czarnego cienkopisu do robienia takich szlaczków dookoła. Bardzo mi się to podoba i trochę to pokazuje, że ta praca jest właśnie taka ręcznie robiona, że nie jest to tylko, wiecie, wycięte z użyciem różnych wykrojników, różnych takich, wiecie, gotowych elementów, tylko jest tutaj ta odrobina takiego, wiecie, tworzenia samemu czegoś, nie? To tak samo jak właśnie maski, możemy te tła robić tak naprawdę jakie chcemy. Wiecie, mamy różne tusze, kilka masek i możemy sobie stworzyć takie oryginalne tło, którego nikt nie ma, nikt nie stworzył i ono też jest bardzo fajnie, znaczy bardzo fajne, bo jest to właśnie ten element taki nasz typowy, nie? Także tutaj maskę zrobiłam z użyciem dwóch tuszy i troszeczkę je połączyłam, także po środku wyszedł taki jakby trochę pomarańczowy, no ale to czerwony z zielonym zmieszany, taki brudny pomarańcz. I też te szlaczki, widzicie, robiłam tak, że dojeżdżałam do tych kółeczek, nie przerysowywałam ich w środku, także wyglądają, jakby były troszeczkę tak, wiecie, bąbelki takie Na wierzchu właśnie nad tym szlaczkiem, przez to, że nie są porysowane w środku. Druga karteczka jest ze skrzatem i tutaj już też są to elementy ze ScrapAndMy, ale z zupełnie innego arkusza. I tutaj właśnie chciałam też właśnie pokazać, jak na DLC możemy to zrobić, bo na tych małych C6 ja bardzo często wykonuję właśnie tego typu, wiecie, odbicia przez maski i tak dalej, bo wiem, że to fajnie wygląda, element na środku, ale w DL-kach już troszeczkę inaczej to się tworzy, bo ta kartka jest dłuższa, więc mamy więcej tej przestrzeni i tutaj znalazłam fajny element do wycięcia z takimi właśnie taką kokardę z długimi tutaj tymi, wiecie, wstążeczkami. I pomyślałam, że to bardzo fajnie wydłuży tą kompozycję. Tak jak widzicie, niewiele potrzeba, żeby stworzyć bardzo ciekawą pracę. I również te bąbelki. Te bąbelki są na wszystkich kartkach. I tutaj jest też karteczka z misiaczkiem. To mi się bardzo też podoba. I tu użyłam też takiej maski z choinkami. Natomiast nie zrobiłam tak jak tutaj, że tylko dałam element na środku, tylko przeciągnęłam tą maskę po całości, po całym tym papierze tutaj. Tylko mocniejsza jest na środku, a tutaj właśnie nie chciałam, żeby były elementy tak jakby, wiecie, kawałki choinek, że na przykład jakiś tylko narożnik i nie wiadomo co to jest. Chciałam po prostu przeciągnąć, więc sobie na środku zrobiłam mocniej, a delikatniej tutaj po brzegach, żeby było widać zarysy tych choineczek. Bardzo fajne. Ja tutaj też użyłam dwóch odcieni tuszu, żeby widzicie, tak jak było, że te choineczki są i jaśniejsze, i ciemniejsze. Że wiecie, brzegi mają troszkę ciemniejsze, to już wiecie. Jak z jednego tuszu też można uzyskać ten sam efekt, tylko troszeczkę, wiecie, delikatniej trzeba robić na początku i potem troszeczkę bardziej przyciskać tą szczoteczkę. Ja akurat używałam szczoteczek, ale równie dobrze można używać różnego typu gąbek, natomiast no maski są takie, że mają, wiecie, te zakamareczki, wiecie, narożniczki jakieś albo małe gwiazdki. No tam wtedy jest troszeczkę trudniej wiecie, dojechać gąbeczką. Ale szczoteczki bardzo fajnie się tu spisują i oczywiście tutaj też jest szlaczek, tak jak przy poprzednich kartkach. Także to są trzy proste kartki do koperty. Bez problemu je możecie włożyć, wysłać. Całkiem szybko się robią. Ja w godzinę stworzyłam te trzy kartki. W godzinę taką realną. Wy tutaj będziecie to oglądać w przyspieszeniu, więc myślę, że jest to fajny czas na właśnie stworzenie tak aż trzech kartek. Zapraszam Was do obejrzenia materiałów, z których stworzyłam te kartki i zapraszam później na tutorial. Do zobaczenia, kochani. Materiały, które zostały użyte w moich pracach, to przede wszystkim tusze Distress Oxide, tutaj w trzech kolorkach.
Maski kraft ulowe. Tutaj sobie wybrałam kilka świątecznych wzorów, a z których skorzystałam, to już widzieliście na początku. Choineczki, gwiazdeczki, taka fajna gwiazda. Tutaj bardziej w sensie takich, wiecie, śnieżynek. I takie jeszcze dwie maski, bardzo fajne. Mam ich całkiem sporo i bardzo chętnie z nich korzystam. Trzy bazy w formacie DL otwierana do góry. C6 i taka kwadratowa, którą ja zawsze, mój ulubiony format 13,5 na 13,5 cm. Do tego mam papiery. Wybrałam sobie dwa arkusze od Alchemy of Art z kolekcji Merry Christmas. Bardzo mnie te tła tutaj z tyłu zainteresowały jako tło w kartkach. One są bardzo piękne. Super widoki, natomiast jeśli chodzi o mnie, to dla mnie do kartek no są to zbyt duże grafiki. I mam też takie dwa arkusze tutaj ze ScrapAndMy, to taka, wiecie, mieszanka kolekcji papierów. Ja nie zawsze w ramach kolekcji wykonuję swoje prace, chociaż często mi się to zdarza, ale grafiki pasują do różnych kolekcji, więc nie ma z tym problemu. Tą tutaj wybrałam, chociaż nie jestem pewna, czy z niej skorzystam, może jakieś mniejsze elementy wytnę, ale przede wszystkim chciałabym wykorzystać te grafiki tutaj tych uroczych zwierzaków świątecznych. No wiecie, no ja uwielbiam kotki, pieski, ale nawet te misiaczki, no słodkie są naprawdę. Do tego sobie przygotowałam klej, taśmę dystansową. Mam długopis do embossingu z WOW i złoty puder. Do tego mam też taki, wiecie, przygotowany proszek antystatyczny, znaczy nożyczki do wycinania, bo te elementy będę musiała sobie wyciąć. I też mam takie, wiecie, szczoteczki do tuszowania i trochę tektury, żeby podbić naszą warstwę. Tak więc to byłoby chyba wszystko. Oczywiście mam też przygotowane tutaj napisy, takie, wiecie, wydrukowane. Tak więc zapraszam Was do oglądania tutorialu, jak tworzę moje kartki.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. That's all that I am asking for this lonely Christmas Eve. Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace.
Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I am asking for this lonely Christmas Eve. Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace.
And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I am asking for this lonely Christmas Eve. Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear.